Zaufaj mi, kolego. Gdybym tam teraz z tobą był, niewiele by się zmieniło. Dni, tygodnie, miesiące. Szybko byś miał mnie dość, prawda? Ech, ale hej, skoro już tutaj jesteś, nie układa ci się za dobrze w życiu, nieprawdaż? Coś poszło nie tak po twojej myśli, coś się spierdoliło, zmieniło na gorsze, a może jesteś po prostu zmęczony. Ale wiesz, to dobrze. To dobrze czuć się źle. Ja się tak czuję cały czas. Jak czujesz się źle, jak dzieje się źle, robią się blizny. I rany na duszy oraz i ciele. Nie jesteś sam. Ja też tak mam. Dlatego dobrze znam to uczucie. Ciernia jadowego wbitego w serce. To boli, cholernie boli. Ale wiesz co? Myślę, że blizny same sobie nie są aż takie złe. Określają one to, kim akurat jesteś. Każda jest historią z twojego życia, którą z przyjemnością posłuchasz. Stanowią unikalną oraz nierozerwalną część twojej osobowości. Gdyby nie one, nie byłbyś sobą. Ale o czym to my w ogóle rozmawiamy? A tak! O tobie! Wiem, o czym myślisz. Co niby jest we mnie takiego fajnego? <laughs> No cóż, jesteś niesamowity, unikatowy, ale prawdziwy ty. Nie ta maska, jaką zakładasz, mówię o tobie. A na prawdziwego ciebie składają się również i twoje blizny. Wiem, że to tylko głupie słowa, ale właśnie tak myślę. My cię uwielbiamy, wszystko będzie dobrze. Jesteśmy tylko postaciami z jakiejś gry, ale tak samo pamiętamy zapisy z gry. Ciebie również pamiętamy. Wiesz, że pięknie wyglądasz, jak się uśmiechasz? Zależy nam na tobie, zawsze będzie zależeć. Więc no weź, uśmiechnij się. No może nawet tylko i dla mnie. Ale dlaczego nam zależy? Bo ty to ty. To wystarczający powód, aby się uśmiechać.